Dzień dobry, z tej strony Tosia i dzisiaj jest ze mną moja koleżanka.
Paulina!
Oto ona. I dzisiaj będziemy robić tak kto, jak widzicie po naszych rączkach. To jest Paulina, jak Paulina, Tosia, jak ja.
Paulina jak Paulina. <laughs>
<laughs> I tutaj mamy różne pytanka przygotowane, może nie widzicie, bo tu nie ma ostrości, ale i tak czy siak zaraz przeczytamy, więc chyba możemy zacząć.
Mamy bardzo dużo pytań, będziemy sobie wybierać.
Tak, ale najpierw pamiętajcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, jeśli dobrze pokazuję, i daniu łapki w górę. No, więc chyba teraz możemy zaczynać. Okej. Paulina zadaje pierwsze pytanie.
Kto jest bardziej wysportowany?
No dobra. 3, 4. Ja nie wiem, naprawdę, ja nie wiem.
Nie wiem, ale sądzę, że ja. Nie wiem czemu, ale ja sądzę, że ja.
No ja nie lubię za bardzo WF, bo mi się nie chce biegać, ale...
No to <laughs> odpowiedziałeś sobie na pytanie. <laughs>
No. Nie wiem, ja tak, moja odpowiedź brzmi tak.
No w sumie. Wszystkie mamy WF. Nie, no tak mnie. Ja sądzę, że tak o 0,5% ja, ale...
No dobra, ale 0,5% to spokojnie.
No, teraz ty.
Teraz ja. I moje pytanko to pytanko, kto lepiej gotuje? O! Dobre pytanie.
3, 4.
Cztery. Ja myślę, że ty też, bo ty czasami też sobie sama gotujesz obiad?
Mhm.
No właśnie, i dlatego, ale ty, można powiedzieć, że ty częściej sama sobie robisz, gotujesz, a ja lubię gotować, no nawet na przykład,
No ja nie przywiązuję do tego większej więzi, bo jestem często sama w domu, jakoś muszę żyć, muszę jeść.
a bo to jest kto lepiej gotuje, a no to ja, no tak. <laughs> Jak słyszycie hałasy, to przepraszamy, to piesek, <laughs> no.
To pies.
Więc następne pytanie, które Paulina zada. Mamy około 10 pytanek.
Kto więcej je? <laughs>
Ale kto więcej je takich fast foodów, czy...
Ogólnie więcej je.
Więc, a, no dobra. 3, 4. Mi też się wydaje, przypomina, bo jestem takim... Nie lubię za często... Nie to, że jestem w ogóle fit i w ogóle chuda, tylko ja nie lubię za często, nie wiem czemu. Nie wiem. Jak jestem mega głodna, to z 3 obiady pochłonę.
Ale w sumie ja też tak. No to
No.
w sumie teraz po dłuższym namyśle.
No dobra, to teraz ja. Siup. Tu jest pytanko. Kto ma lepszy telefon? <laughs> Dobra. 3, 4.
3, 4.
No ja nie wiem. Bo iPhone jest przyjęte, że iPhone to jest najlepszy telefon.
No ale no taki... Ale to jest chyba, kto ma droższy telefon.
Jak, gdzie to jest napisane? <laughs> Gdzie to było pytanie?
Kto ma, nie wiem. Nie mam, nie pamiętam. Tu jest coś telefon.
Kto ma lepszy?
Lepszy.
No ale to jest bardzo...
No, na przykład iPhone się w ogóle nie zacina.
Ten też się w ogóle nie zacina. Bo zdania są podzielone, bo niektórzy twierdzą, że iPhone jest najlepszym telefonem, a niektórzy inni twierdzą, że Samsung, że Huawei.
No Samsung też jest dobry.
No ja mam na przykład...
Sorki, że tak trzęsie się.
Jaki masz telefon?
Ja? Ale co?
No jaki masz telefon?
No iPhone'a.
A ja, ale model.
A. Tutaj nagrywam i to jest 7K zwykłe, nie żadne te.
No ja mam Huawei P30 Lite albo Pro, nie pamiętam. Ale to jest, z tego co wiem, najnowszy albo prawie najnowszy telefon z Huawei.
Dobra, no to dwójka lub sama ja tak, o, można powiedzieć, o 0,5%.
<laughs> No bo możecie robić gówno burzy w komentarzach, bo dla niektórych iPhone to jest dobry telefon, a dla niektórych to jest zły telefon, no i tak po prostu.
No dobra. No dobra. Nic nie szkodzi. Dobra, no to teraz ja. A nie, to teraz ty.
Teraz ja. <laughs> Kto lepiej śpiewa?
No dobrze. Ja wiem, że Paulina kiedyś mówiła, że ja strasznie fałszuję.
Nie!
Tak mi Marcysia powiedziała.
Że ja tak powiedziałam?
A nie, przepraszam, co ja mówię? Nie, nie, ja to sama sobie wymyśliłam. Przepraszam, Marcysia mi nic nie powiedziała. Jeśli to oglądasz, Marcysia, to przepraszam. To przepraszam, że to, jak ty to oglądasz. Serdecznie przepraszam. Naprawdę.
No.
No, to Marcysia to nasza koleżanka, moja koleżanka.
Nie wnikać.
Nie wiem, jaka jest. No, przepraszam.
Kto lepiej śpiewa?
No dobrze, no to 3, 4.
3, 4. <laughs> Dziękuję.
Paulina. No tak mi się wydaje.
Mi też się tak wydaje, w sensie, no bo ja chodzę do szkoły muzycznej.
<laughs> Ja chodzę też do szkoły muzycznej, na ukulele.
Ostatnio wygrałam. <laughs> Dobra, teraz ty.
Ja jestem taki wieśniaczek trochę. Dobra.
Przepraszam, że biurko się trzęsie.
O, to jest fajne pytanie. Kto jest wrażliwszy?
3, 4.
Czekaj, nie, jeszcze nie wiem. A, dobra. 3, 4. Paulina.
Mhm. Po jednej sytuacji, której nie mogę powiedzieć, nieważne, po prostu moja wrażliwość się bardzo, bardzo powiększyła i teraz na ten moment jestem wrażliwa od 1 do 100 na 110.
Już to program Tosi Markiewicz, więc proszę mi tu nie histeryzować. Tosia Markiewicz tak nie chce, poproszę, nie. No. To teraz ja.
Teraz ja. Nie.
A no tak, przepraszam.
<laughs>
No. Szybciutko, szybciutko.
Kto częściej słucha muzyki?
Kto częściej słucha muzyki? Dobra, 3, 4. Ja, a no tak, ja sobie w sumie też często chyba.
Mi się wydaje, że obydwie słuchamy dużo muzyki, bo na przykład na przerwach w szkole mamy takie coś, że jest puszczana muzyka czasem.
Czasem.
Po prostu dużo słuchamy muzyki obydwie i no.
No to. Dobra, teraz ja. Tutaj coś się włączyło. O, dobrze, to tu. Kto ma większą stopę? <laughs> Tak, takie pytanie tam było. Dobra, 3.
Serio?
No, tutaj. Nie wiem, już nie mogę znaleźć.
Dobra.
Dobra, 3, 4.
3, 4.
Paulina. Paulina ma rozmiar...
37,5.
A Tosia ma rozmiar 36.
No to ale
No.
pokażmy nasze stopy.
Bez papcia. <laughs> No dobra.
Czy ja mam brudną skarpetkę? Tak, mam brudną skarpetkę.
Nie mam zielonego pojęcia.
Nie, nie.
Dobra.
Nie zwracaj się na to uwagi.
Miejmy nadzieję, że żeby główny... Nie pamiętam, jak to się nazywało. No jak wejdziecie w YouTube'a, okładka jakby, tą, którą zobaczycie. Okładkę.
Że to nie będzie jakby dla ciebie. Dla ciebie.
Nie, nie, nie. Taką okładkę jak wejdziecie i będziecie chcieli kliknąć w ten film, to tam ta feta, tam co będzie taki mały kwadracik i tam będzie narysowana jakaś ścinka z tego, z filmu.
A, żeby się nie pokazała nasza stopa.
No! No, nie, ja właśnie chciałam, żeby to stopy tak były. No dobra.
<laughs> Dobra, teraz ja. Uwaga. Losuję jakieś. Kto ma więcej zdjęć w telefonie? Ile masz zdjęć w telefonie? Ja teraz uroczyście sprawdzam.
Co masz?
Łącznie 927.
Ja mam nowy telefon. Nie widzę. No dobra.
Nie wyrówna się ostrość.
Ja mam chyba 10, bo to jest nowy telefon.
No, także ja.
Więc... No, to teraz ja. I tylko, że tutaj nie wiem, gdzie tutaj weszłam.
Prawie 1000.
Dobra. Kto jest bardziej niezdarny? Halo. Kto jest bardziej niezdarny? Uwaga. 3, 2, 1, go! Ja przed każdą lekcją muszę się w coś walnąć. Naprawdę. To jest uroczysta lekcja. Polski. Pff, w igłę. Druga lekcja. Matma. W stolik tam głową.
Ona się serio we wszystko wali. Nie. Był apel ostatnio z okazji 11 listopada. Ona prowadziła razem ze mną i się walnęła o ławkę, jak prowadziła.
<laughs> No.
Uroczystość, apel, cała szkoła na nią patrzy i
Dobra, i jakieś dwa pytanka jeszcze zrobimy, bo no...
Jeszcze ja zadam i ty zadasz i będzie koniec, bo starczy.
Dobra, to, ale teraz ja.
Już przejedziecie się trochę wiedzą o nas, więc będziecie dużo wiedzieć.
Kto jest ładniejszy? To są ciekawe pytania. Jak zostawicie pod tym filmem 10 łapek w górę, to nagramy drugi odcinek. Tak, kto? Jeśli mi się uda spotkać z Pauliną, jak nie będzie Pauliny, to może z Mają. Zobaczy się.
Zobaczymy. Dobra. 3, 4.
Ale co było?
Kto jest ładniejszy?
A ja nie wiem.
<laughs> 3, 4.
Cztery. Może nie jesteśmy jakieś piękne i cudowne.
No. Napiszcie w komentarzach, jak sądzicie, kto jest ładniejszy.
Pewnie będzie Paulina, Paulina, Paulina.
Ja jestem brzydka. No, teraz moje pytanie.
A ja co mam powiedzieć? Ja co mam powiedzieć? Nie no dobra.
Teraz... Kto je więcej słodyczy? To jest ostatnie pytanie zamykające.
A.
Uwaga. Kto je więcej słodyczy?
3, 3, 4.
<laughs> W sensie, no bo ja w sumie porówno jemy słodyczy, bo ani nie jemy za dużo, ani za mało.
No ja tak o pół punkta więcej. No punkt.
No dobra, ja sądzę, że tak, ale możesz sądzić, że inaczej.
No dobra. Dobra, to już kończymy dzisiaj odcineczek.
Dziękujemy za oglądanie. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę.
W górę i zasubskrybowanie kanału oczywiście. No to może się widzimy w następnym odcineczku. Pa, pa!